Witajcie. To, co zaraz zobaczycie, jest tak straszne i przerażające, że się zestracie. Albo gorzej. Osobom o słabych nerwach zalecane jest nieoglądanie tego filmu. Więc, czy jesteś gotowy, by oglądnąć najstraszniejszy film, jaki istnieje? Wiem, że nie, ale zaczynamy. Twoja stara. Zapierdala. O kurwa, sorry. Pomyliłem filmy. Dziś jest Halloween. Najstraszniejszy dzień w roku. Godzina 23 w nocy. Jest pełnia. Ja jestem Maciek. Jest ze mną Damian. I Grzesiek. Dziś zamierzamy wejść do zakazanego lasu. Jest Halloween, więc jest tam dużo straszniej niż zazwyczaj. Ale żeby tam wejść, musimy przejść przez płot, który jest pod napięciem.
Hej.
Kto to mówi?
Hej, chcecie kupić dynię?
Nie. Spierdalaj. No dobra, naraz spotkamy się, jak już będziemy w środku. Tak. Jesteśmy w zakazanym lesie. Jak na razie nic. Widziałeś to? Co? Czekaj. Gdzie ten debil pobiegł? Nie wiem. Damian, gdzie jesteś? Grzesiek. Ej, Grzesiek. Zabiłeś Grześka. To już nie był Grzesiek. Sytuacja wygląda tak. Straciliśmy Grześka. A ja i Damian postanowiliśmy uciekać. Spierdalamy.
Wow, zajebałeś ducha. Co jest, zamknęło się. Mam pomysła. Pierdolnę w płot kamerą, może zrobi się zwarcie. I co?
Gówno. 1-0. To jeszcze kurwa nie koniec.
Swept away, I'm stolen. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall, face it all together. Let the sky fall when it crumbles.